Młody... Nie no, jeździć nie umie! On zaraz będzie w rowie chłopie leżał.
Nie, nie przejdę.
Ty odwalił?
W pociągu.
Teraz to dopiero mamy kłopot. Uff. A to teraz jak przywaliłem w młodego się stało?
No, albo pewnie.
No tu lekko reflektor poszedł, ale zderzak też urwałem. Dwa okrążenia robimy? Tylko słuchaj. Jak będziemy drugie okrążenie robić, nie? To nie wyprzedzamy się tam. Tam spokojnie wjeżdżamy, żeby tam ktoś nie jechał ani rowerem, ani niczym. Tutaj spokojnie, na tym zakręcie. A później dzida.
Łukasz, może czasówki może.
No albo czasówki porobić.
Wtedy będzie wiadomo, kto najszybciej jeździ po prostu.
Trzeba się przejść po ten zderzak tam. <laughs> Tylko go nie rozjeżdżaj, zaraz go wezmę.
Zaraz się wpierdzielę.
Jedziesz teraz?
Nie.
Ze mną? Jako pilot.
Nigdy nie, o, tym bardziej.
No chodź, wiesz jak
Tak,
Chodź ty
fajnie będzie.
ja wiem, jak ty jeździ.
jako pilot.
Poczekaj.
Myślę, że cię porobię, gościu. Porobię cię czy nie? Co chcesz, wsteczny?
Jak się wsteczny pija?
Wsteczny mocno w lewo. Mocno. I teraz do przodu. I teraz masz tylko mnie... Dobra. Porobię cię. Wydaje mi się, że wypadniesz z trasy.
Tak.
Jedziesz pierwszy, czy chcesz drugi? Czy razem startujemy? Co na 3-4? Młody to jest jebnięty.
Poczekaj, poczekaj, coś odwali.
Nie, tu. Dobra, i teraz atakujemy go. A my na... A.
Bez ręcznego normalnie mu pociągniesz.
No młody to jest amator. On to jak na grzyby by przyjechał.
Emeryt.
Nie, no jeździć nie umie. On zaraz będzie w rowie chłopie leżał.
Tam uważaj na ten kibel. Bo jak na ceramikę najedziesz, a ci opona pierdyknie, to będzie po zabawie. O! Tu wiesz, jak się fajnie go skraca? O! Nie, nie przejdę.
Aha.
Zawiesił się?
Młody skończył swój rajd.
Dawaj, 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 dawaj. Do przodu.
Kurde, nie wiem.
Nie, nie, do tyłu. O!
Co to młody miało być z tobą?
<laughs>
Coś ty odwalił?
Pociągu.
No to nie ruszy?
Nie, nie, co ty. Wyłączyłem mu ABS, coś tam ten, ale...
Czyli wygrałem, tak?
Nie no, jeszcze nie.
Jak? No przecież właśnie...
A wiesz, dlaczego tak zamulałem? Bo miałem siedzenie za blisko i nie wiem jak wiesz.
<laughs> Co to?
Osłona termiczna w wylewu.
Gubimy w ten.
Masę. Dobra, dawaj do tyłu.
Teraz to dopiero mamy kłopot.
Za długo to żeś ten... Czekaj, jeszcze równo. Teraz to trzeba go...
Młody, ty wejdź do tego samochodu i musimy go delikatnie, żebyś za długo gumy nie palił. My go...
No i nie piłuj go tak, żeby się nie...
Ale dawaj do tyłu, my go pchniemy. No. No.
Nie, nie da rady.
Więcej gazu. Teraz to mamy dwa zakopane.
Czekaj, daj, spróbuję nim jeszcze wyjechać. Może mnie posłucha ta maszyna. Dzika bestia.
No cicho. No nie wiem, czy cię posłucham. Musiałbyś go bujnąć. Pchaj, młody. Uważaj. Nie, stój!
Co tam?
Jesteś przy tej dziurze. Dobra, młody, dawaj wsteczny.
Czekaj.
Dobrze jest. Tu przejedziesz na luzie teraz to.
No dobra.
No i atakuj. Co dwa wozy to nie jeden. No. Dobra, dobra, dobra.
Tam jest. Ty, czemu tak wiesz?
Ale co ty robisz, młody? Przecież lina jest zapięta.
Luzuj.
Dawaj do tyłu. Do tyłu.
Dobra, to chyba trzeba będzie go...
No dziabnij go lekko do tyłu.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Musisz to wyjechać po prostu stąd na raz.
No tylko ja też się za chwilę zakopię.
To daj do tyłu, Paweł, lekko, żebyś szarpnął. Dobra, i do przodu. Dawaj wsteczny. Gazu, no. Dobra, dobra, dobra. Stop! Teraz delikatnie do... O, dobra, nic, już teraz.
To za ABS-em może.
To masz wyłączyć. To teraz kliknij jeszcze raz, masz świecić. Dobra, młody, próbuj stąd wyjechać. Jak wyjedziesz, to zatrzymaj się gdzieś może tutaj.
A tu w lewo muszę.
Tu bardziej po prawo jedź. No i dobra. <laughs> Ładnie to idzie, kurwa, dobra. Ciśniemy. No nie, no wygrałem z młodym wyścigi, to ewidentnie.
Tu uważaj teraz. Ło!
O,
Aż mi się podłoga wgięła. <laughs>
ha. Dobra, jedź, kontynuujemy wyścig.
Uważaj na to. Żebyś oponą nie najechał.
Tu fajnie podbija.
No. Uważaj na ten. Na ten wykop.
Tu go wywali może.
O, to jest dobre. Dajesz, daję.
Ale go...
Miota nim. Muszę ten kask założyć.
Przecież dwa kółka miały być. A drugie okrążenie? Dobra, jedź. Dobra.
Może teraz się zrehabilituję.
Trzeba go gdzieś tu porobić. Ciężko jest się wyprzedzić.
Jejku,
Na skróty pojechał.
Płytki jakieś wyleciały z tego lasu. Tam na zakręcie, czekaj, jedź za nim spokojnie, on na zakręcie i tak pewnie nie wydoli, to
Nie no, muszę się trzymać, żeby wykorzystać okazję.
na tym szerokim łuku go weźmiesz.
Teraz źle. Jedź, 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 tak jak jedziesz. Dookoła.
To się nie uda. O, tu jak trzeba tu wchodzić?
Aj, aj, aj.
O.
O, o! Ale piachem dostałem w twarz.
Młody za wolno jedzie.
Tam już padło.
Co? Coś odpadło. Co? Przedniego? Czemu przedniego?
Bo zajebałeś mu.
Nie. <laughs>
O ja pierdolę.
Za farmerkiem.
To czarny zimek.
A to teraz jak przywaliłem w młodego się stało?
No.
Albo pewnie pęknął i... Trytytek nam brakuje.
Ale tamtemu też się urwał. Tylny.
Działa, panie.
Ja pierdzielę, młody jak jedzie to...
Nie trąb. Aha.
Dobra, zatrzymaj maszynę. O, tu lekko reflektor poszedł, ale zderzak też urwałem.